Ja zaczynam, czy już machasz tym. Dobra.
Ujęcie osiemdziesiąte trzecie.
To nie są...
Motoradio. Radio na dwóch kołach.
Halo, halo, tu Graża.
Halo, halo, tu Basia.
Basiu, czy mnie słyszysz?
Nie słyszę cię, bo mam słuchawki.
Więc zaczynajmy.
Wstałyśmy dziś bladym świtem i zgromadziłyśmy się tu tłumnie, aby przekazać wam ekscytującą wiadomość.
Najlepsze internetowe, motocyklowe radio objęło patronat nad naszą wyprawą do Gruzji i będzie śledzić nasze przygody.
Pozdrawiamy Sevena, Soprano oraz wszystkich słuchaczy.
Rastę, Gacka. Zapraszamy do słuchania Motoradia, śledzenia naszych przygód na naszym internetowym blogu oraz lajkowania nas na Facebooku. One temu winne?
One temu winne? One temu winne!
One temu winne!
Motoradio. Radio na dwóch kołach.
To się wytnie.